Cześć wszystkim, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Plants versus. Zombies. I to jest kolejny odcinek po odcinku, którym przed chwilą nagrywałem, ale niestety go nie nagrałem, więc nie zobaczycie. Nie zobaczycie, co dzieje się na początku misji zombiaków. Ja wam o tym opowiem, co się tutaj stało, żebyście tak w takim, krót, w takim skrócie mieli. Po pierwsze, dziękuję wam za wasze komentarze. Ktoś napisał, że już mu się znudził ten peashooter. Tam druga osoba też napisała, że mógłbym zmienić postać. No to my jesteśmy teraz zombiakami, a jak będziemy roślinami, to kogoś tam innego weźmiemy niż peashootera. Zaczęło się od tego, że tutaj jest taki doktorek mały, o widzicie? I on, i on wziął i powiedział nam, że doktor Zombos szuka bardzo mądrego zombiaka i żeby się przekonać o tym, że zombiak jest mądry, to stworzył taką zagadkę w postaci ukrytego laboratorium. I jeśli ktoś znajdzie drzwi do tego laboratorium, to znaczy, że będzie bardzo mądry. I myśmy wykonali dla niego kilka misji. Tutaj są te misje po kolei. Po to, aby dostać się do tego laboratorium, które jest tutaj. Widzicie, jest komputer i ten i tak dalej. No i poza tym ten doktor Zombos powiedział, że teraz ma dla nas zadania, że jego zombiaki mają dla nas zadania, no żebyśmy, żeby on się na pewno przekonał, że my jesteśmy bardzo, yy, bardzo mądrzy. I to właściwie by było na tyle, to nagrywałem przez pół godziny, niestety nie nagrało się. Mam nadzieję, że jest wam tak samo smutno jak mi, bo mi nawet trochę jest smutno. Pierwsza misja. A zróbmy sobie pirata, bo ja lubię pirata. Mam nadzieję, że uda nam się w jednym odcinku wszystkie misje tego pirata zawrzeć. Bo ja lubię, jak to jest tak po kolei, co? Dobra, misje pirackie. Gdzie on się tam schował? Tu jest w ogóle... A, tutaj. <laughs> Haha, patrzcie, jakie witraże tutaj są. Dobra. Ahoj, szczurze lądowy! Zwą mnie Siwobrody pierwszy, największy korsarz i kapitan statku. Dryfowałem przez ponad pięćset lat, dopiero niedawno wyrzuciło mnie na brzeg. Trzeba się było uczyć pływać, a nie grać na flecie. Dokładnie, coś niedobrego dzieje się z tłumokiem, oswojonym rekinem Siwobrodego. Czy jest wśród nas oceanolog? Stój, huncwocie, tłumok jest chory jak sto diabłów. Musiał połknąć coś, co zaszkodziło jego delikatnemu brzuszkowi. Postaraj się doprowadzić pomoc, jeśli... No dobra, no musimy. Problemy zdrowotne. Jestem huncwotem. Huncwot Janek. No i gdzie ten huncwot jest? Tu. A to co, ten rekin na brzegu gdzieś tu siedzi, czy tu jest woda? Z tej strony chyba nie było wody ostatnio.
Kto to jest? A, może on będzie go leczył. To jest doktor naukowiec, oceanolog. Nie przeszkadzać pacjentowi, cuchnie tak, że oczy łzawią. Siwobrody ma nowego pacjenta, to rekin. Wiem, co potrzebne. Znajdź dziwny napar. Mago, magiczna roślina musisz zabrać. No to, czyli musimy ukraść jednym słowem. I ten dziwny napar, z tego co widzę, ma róża. Biegniemy do niej. Mam ją zabić? Z buta wjazd. Dobra, jest. Mamy ją. No, nie mieliśmy, nie mieliśmy skrupułów. Umarła. Co to jest za nagrobek? Może to trzeba dotknąć. Co tak długo? Dziwny napar, dobry, potrzebny pacjentowi. Siwobrody czeka, pomoga. Mhm, by było szybciej, przeteletransportuje nas. Jestem szybszy. Popatrzmy na tłumoka. Szybko wypij ten dziwny napar, wypij wywar. Dobra, teraz popatrzmy na tłumoka. No i co? Zbadaj. Co on wbity. Działa, no przecież, że działa. Jesteśmy we wnętrzu tłumoka. Jak inaczej mamy się dowiedzieć, co jest nie tak? Pachnie tak ohydnie, że aż mi się podoba. Zobaczmy, czy uda nam się... Mhm. Wy, patrzcie, jesteśmy we wnętrzu rekina. <laughs> Ale jaja. No co on tu ma? No widzę, że jakaś moneta złota. To może, może mu być niedobrze z jego, z tego powodu. Oj, no i rośliny są. No gdzie te huncwoty? No i udało się. Chyba go wyleczyliśmy. Oj nie, chyba nie. Tylko nie groszek. Dobra. Okej. No i co? Ale świetna misja. Ta mi się podoba. Tak samo jak było, pamiętacie, z maślanym tym orzełem. No, padłem, ale chyba zaraz się podniosę, co? Dziki pożeracz. No bo tam jednak młyn był przy tym tym.
Czekajcie, bo myszką nie umiem na-, nacelować na niego. Dobra, lecz nas, doktorku. I chyba się udało. Udało się. Pierwszy pacjent uzdrowiony. Powinienem otworzyć gabinet, kompleksowa naprawa ryb. War traci moc. Wróćmy do normalnych rozmiarów i uciekajmy. No to lepiej wró-, wyjdźmy z niego. Za wcześnie ten. Jeszcze jednego szczurza. Coś powiedzieć tu mógł. Chyba chce nam podziękować. A, monety wypadły z niego. O, to mi się podoba. Syp więcej. Ładnie. Okej, zadanie wykonane. To te monety to tam za zębami leżały. Co się stało? Um, przyjmij wyrazy mej wdzięczności. Operacja specjalna. Udaj się do mroźnego jeziora i wylecz siwobrodego ze szkorbutu. Niech mnie kule biją. Stary wilk morski zapadł na zombiakowy szkorbut. Przydałby, przydała, przydałby mi się kuf-, kufel soku pomarańczowego. Ty też możesz się przydać. Przynieś mi trochę soku. Jak ktoś nie wie, co to jest szkorbut, to była taka choroba. Z bratki jakiejś witaminy. Nie wiem, D, nie, nie wiem, nie wiem, którejś witaminy chyba. I później zęby wypadały i się psuły bardzo szybko. I e... dobra, jestem super bohaterem. No i żeby to tego nie było, to pamiętam, zawsze się mówiło, że piraci na statkach wozili cebulę w beczkach czy coś takiego. Dobra, na pewno musi być jeden doktorek. No to oceanologa weźmy, jak mamy tu ze szkorbutu kogoś leczyć. No myślę, że też byłby dobry. A dajmy z zimowego, bo jesteśmy na zimowym terenie, to dajmy zimowego tutaj. No i może, nie wiem, ogrodnik? Ja nie pamiętam, który co robi. Dobra, no i znów musimy bazę tutaj wznieść i będziemy jej bronić. Znajdźcie mi jakieś witaminy. Widzicie, mówiłem, że to witaminy były potrzebne. Okej. Dobra, mamy to. Czasem mówię na siebie hakoręki Lucjusz. Może tu gdzieś gnom jakiś jest. Hmm. W sumie nie widzę żadnego. A tam co się świeci? Aha, tam mogę porozstawiać działka. Ale nie chcę działek rozstawiać, bo to myślę, że to będzie na tyle proste, że nie będzie. Chociaż w ostatniej misji żeśmy tam padli prawie. No, trzeba będzie uważać, trzymać się oceanologa blisko.
No i co? Dobra, idę do was. Strasznie szybko padają. Okej. Dobra, ładnie, ładnie nam poszło. Widzę, że jakiś peashooter się tam... Czyli boss. No i elegancko. Dobra, nagrobek wyczyszczony. Obroń. Obroń i tyle informacji, jeśli chodzi o misję. Dwa peashootery. Dobra, dostał z buta. No, ukończono falę. Mocno nam nagrobek obili, a ta fala była wyjątkowo długa jak na pierwszą falę. Co to w ogóle jest? Czy to nie jest Dave z sikierą? To jest ktoś taki jak Dave z sikierą. Co tu jest napisane? Menu. Jajka bizonowe. Hmm. Eggs and bison, znaczy jajka i bizon. Nie wiem, jak smakuje bizon. Chyba jak krowa, co? Tu rozwalamy przeciwników. O nie, chompery. Jest jakiś mega chomper.
No nie, zjadły mnie. Niech mnie ktoś podniesie. Dobra, dostał. Okej, żołnierza podnoszę. Aha, nie mam super broni, dobra. Okej. Okay. Musiałbym policzyć, ile takie uderzenia z ręki robią. pięć, dziesięć, piętnaście, tak? Czyli trzydzieści takie uderzenie robi przeciwnikom. pięć, dziesięć, piętnaście i jeszcze on się później obraca. Okej. Co to skuter? Śnieżny skuter. Dobra. Witamina C, moi drodzy, teraz idzie. Wyciśnij sok z pomarańczy. Kurczę, wiecie co? To zadanie będzie chyba trudne. Dobra, chyba... Chyba zabiłem ją, ale nie jestem pewien. Albo nie tyle, co będzie trudne, a będzie irytujące, wiecie? Oj, uciekł mi. Ale ile one życia mają? No nie wierzę w to po prostu. Będę się teraz z nimi ganiał tak przez cały dzień. Okej, dobra. Sok wyciśnięty. O nie, myślałem, że tu wyskoczę. No ładnie. Tam gdzieś uciekła jedna. To była w ogóle ostatnia cytrynka. No trochę mi to gonienie nie podobało. Nie podoba mi się taka misja, jak ja tak muszę gonić i tu jakaś cytryna przede mną ucieka.
Dobra. Sok pomarańczowy. No i co, mamy to? To chyba powinno być. A, co za sok. Dobra, udało się. No już nie będzie miał szkorbutu. Zobaczymy, czy to jest to, o czym on marzył. Sok pomarańczowy. Mhm. Dobra, wróć na podwórko. Podwórkowe pole walki. Kiedy, kiedy jeździsz na młocie pneumatycznym, pożeracze nie mogą cię połknąć. Odpowiedzieliście o tym? Że czompery nie mogą? Groszkostrzelec. Zombie yy, przyciągają fasolki chili. Chyba fasolki chili przyciągają zombie. Oczywiście tylko te małe. Udało ci się mnie wyzwolić od tego utrapienia. Okazuje się, że Siwobrody w ogóle nie umie oszczędzać. Pomóż mu stanąć z powrotem na drewnianej nodze. Przepuściłem ostatnio wszystkie dublony na posiadłość w piaskowych piaskach. Kto by przypuszczał, że ludzie nie, nie będą się chcieli zatrzymywać na opanowanej przez zombie pustyni. Zdobądź dla mnie skarb, inaczej tłumok. No nic, będą musieli... Znów za szybko kliknąłem, ja to jestem. Klikam, klikam i nie doczytam. No pewnie się wyprowadzić będą musieli, no co z torbami pójdą. A gdzie ten skarb niby? Cel. O, jest tam, dobra. Co, nad morzem ten cel? Chyba że gdzieś musimy popłynąć na piaskowe piaski. Nie mam zielonego pojęcia. O ty. No i ładnie. Uuu, a co to za pirat? To nie ten, to jakiś inny. Dzielny beczułka. Ps. Jak brzmi tajne hasło? Mózg, nieprawda. A, mózg, mózg. Właściwie to nie wiem, czym jest hasło. Czego chcesz? Siwobrody, mózgi. Przysłał cię stary siwobrody, pewnie chcesz zagarnąć w zagrać w szał nagród. W beczkach dookoła poukrywane są dublony. Jeśli znajdziesz dziesięć dublonów, siwobrody będzie mógł je zatrzymać. Dalej. Jeśli znajdziesz mniej niż dziesięć, wszystko zostaje u mnie. Zaczynamy. Mózg. O ja. Dobra. O nie, jakieś te... Co to są?
Dobra, o, jest dublon, czyli to te duże się liczą. A gdzie te beczki jeszcze są, bo ich nie widzę? To jest beczka? Tak. Dobra, tam jest jeszcze na brzegu beczka. Czas doliczony. Jest tu dublon duży? Nie, jest tylko małe. Okej. Okej, jest duży dublon. O, to są, to są twardziele. Powiem wam, że ciężko tu coś znaleźć. No nie wierzę, kolejna beczka bez niczego. Dobra, jest dublon. Dobra, tam jest kolejna beczka. Chyba nic w niej nie ma. Tu są dublony, ale nie takie, jakie my potrzebujemy. Dobra, jest duży jeden. Myślę, że tam może jest na dole, nie ma jej. Dobra, jest beczka kolejna. Tu też. Okej, jeszcze jeden. Gdzie one może być?
Tu jest beczka. Jest, udało się. Niech mnie masz dziesięć. Boże, jak musiałem szukać. Co, jak to możliwe? Zostałem okantowany. Niech to udało ci się, możesz zatrzymać dublony. Pozdrów ode mnie starego Siwobrodego, a teraz zmiataj stąd. No i udało nam się kolejną misję dla Siwobrodego. Okej. Dla Siwobrodego wykonać. Znów ci się udało, marynarzu. Odzyskałem swój majątek. Takie odznaki tylko daję swojej <laughs> załodze. Możesz się teraz czuć moim druhem. Uczciwie ostrzegam. Kiedy położysz się spać, będę próbował je odzyskać. Siwobrody ma dla ciebie nagrodę za ciężką pracę. Ahoj, udało ci się wybawić Siwobrodego od niechybnej zguby, nie ma co. Stokrotne dzięki za pomoc w pozyskiwaniu łupów. Życzę ci, życzę ci sprzyjających wiatrów. Odwiedź teraz kolejnego zombie. Pomyślnych wiatrów. Pamiętaj tylko, że... No, moi drodzy, achterdeck poszorujemy w czwartki. No i co? Co z tego wyleci? Uuu. Krab kapitana. <laughs> Ale czapkę żeśmy dokrali, dostali na krycie głowy. No i to właściwie by było tyle. Aha, tam jest stół, to nie. Goblinów tu nie ma żadnych, jakichś gnomów czy co tam. Co to tam zawsze jest? Może tu w jego pokoju jest gnom. Patrzcie, <laughs> on śpi z tą, z maskotką róży. Ładnie. Wszystko wiemy o tobie, kapitanie. No i w porządku. Mamy tu dwa kolejne, dwa kolejne zombiaki, które nam będą dawały zadania, ale to już nie dzisiaj. Ja wam wszystkim serdecznie dziękuję za oglądanie. Życzę wam miłego dnia. Jeśli wam się podobało, zostawcie komentarze, zostawcie łapki i chyba tyle. Tyle. No szkoda, że poprzedni odcinek się nie nagrał. Mam nadzieję, że, no, że jakoś to przeżyjemy. Opowiedziałem wam, co tam się działo, chociaż szkoda. No szkoda, szkoda. No nic, nie da się już tego wrócić. Trzymajcie się, cześć, pa pa.